Zapraszam Państwa na kolejne spotkanie z cyklu Profesjonalne żywienie kliniczne. W trakcie tych spotkań dzielę się z Państwem wiedzą i doświadczeniem, w jaki sposób za pomocą żywienia klinicznego poprawić wyniki leczenia we własnej specjalizacji. Tematem dzisiejszego spotkania będzie żywienie kliniczne u pacjentów neurologicznych. Ale o co chodzi? Pacjenci neurologiczni to bardzo szczególna grupa, w której częstość niedożywienia jest szczególnie wysoka w porównaniu z innymi specjalnościami i właściwie chyba tylko onkologia może się z nią równać. Niedożywienie powoduje większą chorobowość i większą śmiertelność w grupie pacjentów neurologicznych. Przekłada się także na dłuższy czas hospitalizacji i w sposób oczywisty na wyższe koszty leczenia. Z kolei żywienie zmniejsza te ryzyka, ale także poprawia jakość życia pacjentów, nie tylko szpitalnych, ale przede wszystkim pacjentów, którzy z chorobami neurologicznymi żyją na co dzień w domu i leczeni są w sposób ambulatoryjny. Ale od początku. Jeżeli popatrzymy na wyniki badań epidemiologicznych pacjentów przyjmowanych do oddziałów neurologii, to stwierdzimy, że siedem procent pacjentów przyjmowanych do oddziałów neurologicznych jest niedożywionych. Natomiast po dziesięciu dniach hospitalizacji liczba ta się potraja. Jeżeli skumulujemy pacjentów niedożywionych i z ryzykiem żywieniowym, zobaczymy, że aż czterdzieści procent pacjentów, czyli praktycznie co drugi pacjent przyjmowany na oddział neurologii, wymaga leczenia żywieniowego. Natomiast no, najprawdopodobniej w systemie to leczenie żywieniowe nie jest wystarczające albo adekwatnie wprowadzane, ponieważ po dziesięciu dniach hospitalizacji liczba pacjentów niedożywionych w szpitalu się podwaja. Stworzono więc europejskie wytyczne stworzone przez grupę ekspertów z Europejskiego Towarzystwa Żywienia Klinicznego i Metabolizmu, która wskazuje, że choroby neurologiczne szczególnie często związane są z zaburzeniami połykania, co prowadzi do niedożywienia. Ale z drugiej strony zaburzenia odżywienia i niedobory związane z niedożywieniem mogą brać udział w patogenezie bądź wręcz nasilać przebieg chorób neurologicznych, a w związku z tym, jak Państwo widzicie, mamy do czynienia z pewnym błędnym kołem, to znaczy choroba neurologiczna powoduje niedożywienie, niedożywienie pogarsza przebieg choroby neurologicznej, a w związku z tym trzeba podjąć jakieś bardzo szczególne działania. Tych przyczyn rozwoju niedożywienia u pacjentów neurologicznych zresztą jest sporo. Dla przykładu to mogą być zaburzenia o typie dysfagii ustno-gardłowej, zaburzenia świadomości, deficyty percepcji, dysfunkcje poznawcze, czy wręcz zwiększone zapotrzebowanie energetyczne związane ze zwiększonym napięciem mięśni bądź zwiększonym wysiłkiem przy aktywności fizycznej u tych pacjentów.
Grupa ekspertów opracowała więc osiemdziesiąt osiem zaleceń, do przeczytania których szczerze Państwa zachęcam, Państwa neurologów. Zalecenia te dotyczą czterech chorób: stwardnienia zanikowego bocznego, choroby Parkinsona, udaru i stwardnienia rozsianego. Jak duży problem niedożywienie stanowił pacjentów z chorobą Parkinsona? Temat ten w sposób bardzo ciekawy i kompleksowy opracował zespół pani profesor Doroty Szostak-Węgierek z Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Przeprowadzono systematyczną analizę piśmiennictwa, wybrano czterdzieści dziewięć artykułów obejmujących no, bardzo dużą grupę, bo ponad pięć tysięcy sześćset pacjentów. Pacjenci ci ocenieni byli za, za pomocą skali M N A i stwierdzono, że co trzeci pacjent z chorobą Parkinsona wymaga leczenia żywieniowego równolegle do leczenia neurologicznego. Eksperci z Europejskiego Towarzystwa Żywienia ESPEN wskazują natomiast, że jakkolwiek dysfagia pojawia się zwykle w późnej fazie choroby Parkinsona, ale może także pojawić od samego początku. W ogólnej grupie aż sześćdziesiąt do osiemdziesięciu procent pacjentów ma jakąś formę, jakiś stopień dysfagii. Poza zaburzeniem motoryki ustno-gardłowej pacjenci często mają także zaburzenie motoryki żołądkowej i jelitowej, a w szczególności koordynacji odruchu żołądkowo-dwunastniczego, co wpływa na strategię leczenia żywieniowego, to znaczy wymaga często zamiany żywienia przez gastrostomię czy przez P E G na gastrojejunostomię, czyli żywienia dojelitowego przez P E G. Dodatkowo całą sytuację komplikuje farmakokinetyka lewodopaminy. Wymaga, podawanie tego leku wymaga przerwania żywienia na godzinę przed podaniem leku i nie podawania żywienia na trzydzieści minut po podaniu leku, co powoduje, że jeżeli lek ten podajemy cztery razy dziennie, wyłącza nam to aż sześć godzin z cyklu dnia żywienia. No jest to bez wątpienia pewnym wyzwaniem w żywieniu dojelitowym, to oczywiście ma swoje rozwiązania, ale należy także o tym pamiętać, żeby bezrefleksyjnie nie przerywać żywienia dojelitowego, to znaczy nie przerywać go bez konsekwencji w postaci kompensacji, na przykład w godzinach nocnych odżywiania. Kolejną chorobą szczególnie narażoną na niedożywienie jest stwardnienie zanikowo-boczne. Połowa pacjentów jest niedożywiona i wymaga leczenia żywieniowego. Analiza wieloczynnikowa wykazała, że stwierdzenie niedożywienia u tych pacjentów zwiększa ryzyko zgonu w ciągu piętnastu miesięcy prawie pięciokrotnie, a w związku z tym w sposób bardzo spektakularny niedożywienie wiąże się z ryzykiem zgonu w krótkim okresie czasu.
Wykazano, że no niestety żywienie dojelitowe, czy w ogóle leczenie żywieniowe nie wydłuża życia tych pacjentów, natomiast znamiennie poprawia jakość tego życia i poprawia także stan odżywienia tych pacjentów, natomiast nie zwiększa ryzyka powikłań żywienia dojelitowego, a w związku z tym zdecydowanie nawet w tej grupie pacjentów jest zalecane. Kolejna grupa pacjentów narażonych na niedożywienie to są pacjenci po udarze. W dużej metaanalizie, przeglądzie systematycznym aż siedemdziesięciu ośmiu badań obejmujących ponad tysiąc dwieście pacjentów wykazano, że co piąty pacjent, który doznaje udaru, już w tym momencie jest niedożywiony. To znaczy grupa pacjentów z udarem to jest grupa pacjentów, w której ryzyko niedożywienia jest wysokie. W systemie opieki nad tymi pacjentami leczenie żywieniowe nie jest wystarczająco skuteczne albo nie jest właściwie stosowane, ponieważ ryzyko niedożywienia rośnie z dziewiętnastu aż do siedemdziesięciu procent w przeciągu następnych tygodni leczenia. Czy leczenie żywieniowe w tej grupie jest skuteczne? Otóż tak. Tutaj widzicie Państwo badania randomizowane, kontrolowane kliniczne na grupie ponad stu pacjentów, u których interwencją było wdrożenie diety bogatobiałkowej. Okazało się, że ci pacjenci, którzy byli odpowiednio leczeni żywieniowo, stracili około pięć procent masy ciała, czyli no, nieszczególnie istotną mm, część swojej masy ciała. Natomiast pacjenci, którzy nie mieli diety bogatobiałkowej, stracili aż jedną trzecią swojej masy ciała. Proszę Państwa, utrata jednej trzeciej masy ciała to jest gigantyczne ryzyko. Pacjenci, którzy byli żywieni w sposób odpowiedni, mieli wyższą jakość życia, ale także mieli większą siłę mięśniową, co przecież w sposób oczywisty olbrzymie znaczenie dla sukcesu rehabilitacji poudarowej u tych pacjentów. European Stroke Organization wraz z European Society of Swallowing Disorders łącznie stworzyli wytyczne dla pacjentów, u których po udarze pojawiła się dysfagia. W tej rekomendacji trzynastej wskazują, że jeżeli u pacjenta rozwija się dysfagia, należy jak najwcześniej wdrożyć żywienie przez zgłębnik, nie czekając, aż te, ta sytuacja się utrwali. I jest pewnym mitem, który mówi, że lepiej y, zwlekać z tą sondą, dlatego że jak pacjent nie będzie ćwiczył połykania, to nie będzie połykał. Okazuje się, że jest dokładnie odwrotnie, to znaczy pacjenci żywieni mają lepsze wyniki czynnościowe, mają mniejsze ryzyko zgonu, mają lepszy stan odżywienia i lepszą jakość życia. Co więcej, żywienie przez zgłębnik zmniejsza ryzyko zachłyśnięcia, skraca czas pobytu w szpitalu, zmniejsza ryzyko zdarzeń niepożądanych i powikłań leczenia, no i przetrwałej dysfagii. To tak bardzo analogiczną rekomendację daje Europejskie Towarzystwo Żywienia Pozajelitowego ESPEN, to znaczy, że właśnie żywienie przez zgłębnik powinno być jak najszybciej wdrożone w ostrej fazie wstrząsu, jeżeli tylko pojawia się dysfagia lub jeżeli pacjent w ogóle z innych powodów nie może się adekwatnie odżywiać. Co więcej, jeżeli przewidujemy, że te zaburzenia odżywiania czy zaburzenia w możliwościach przyjmowania pokarmu utrzymają się powyżej czterech tygodni, to należy jak najwcześniej zgłębnik zamienić na gastrostomię endoskopową, czyli na P E G, nie czekając do, do tych czterech tygodni, tylko już po dwóch tygodniach taką decyzję należy podjąć. Gastrostomia endoskopowa, P E G, jest drogą z wyboru dla żywienia dojelitowego dla wielu pacjentów z przewlekłymi schorzeniami neurologicznymi, którzy nie są w stanie bezpiecznie i skutecznie żywić się doustnie, skutecznie, to znaczy utrzymać swoją masę ciała, utrzymać swoją jakość życia i utrzymać swoją aktywność. I jest to właściwy dostęp, żeby poprawić stan, ale także stan pacjenta i stan jego odżywienia, ale także taki, takie postępowanie poprawia wyniki leczenia neurologicznego. Podsumowując, proszę Państwa, no, bardzo ważną y, informacją z badań klinicznych jest to, że liczba niedożywionych pacjentów w oddziale neurologicznym, którzy przebywają tam powyżej dziesięciu dni, praktycznie się podwaja. Informacja ta jest dość dramatyczna, w związku z tym wymaga pilnego zaadresowania. Z kolei żywienie dojelitowe u pacjentów, którzy nie są w stanie prawidłowo czy w sposób wystarczający się odżywiać, powoduje, że pacjenci ci mają mniej powikłań i mniejszą chorobowość, niższą śmiertelność, krócej leżą w szpitalu, mają niższe koszty leczenia. Pacjenci, którzy z kolei są z chorobami neurologicznymi leczeni w domu, mają wyższą jakość życia, jeżeli zastosujemy żywienie kliniczne, ale także wyniki leczenia neurologicznego są lepsze. Pacjenci ci także mają mniejsze ryzyko powikłań. Życząc Państwu sukcesów w zastosowaniu żywienia klinicznego, poprawie wyników leczenia neurologicznego, zapraszam Państwa na kolejne spotkania z cyklu Profesjonalne żywienie kliniczne.